Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym tutaj poruszyć temat poplonu na kiszonkę i dzisiaj będzie taki odcinek, gdzie będzie bardzo dużo kwestii. Mianowicie będzie od koszenia po zbiór, zgrabianie, będzie też w odcinku robienie w pryzmę, będzie robienie w bele, bo w dwóch technologiach teraz robiliśmy ten poplon. No i w sumie z najciekawszych rzeczy, no to co było w tym poplonie, jaki plon, no i robimy w pryzmę i robiliśmy w bele. Dlaczego robiliśmy tak i tak? Ciekawostką będzie też, że dokładamy trzeci pokos już, czyli to będzie trzecie otwarcie pryzmy i będziemy dokładać właśnie ten poplon do pryzmy. Dlaczego będziemy tak robić? Dlaczego nie będziemy robić w bele? A dlaczego też troszkę robiliśmy w bele? Także ten odcinek będzie o tym poplonie. Postaram wam się opowiedzieć wszystko, jak to było, delikatną relację z tego zrobić, jak to wszystko wygląda. Także zapraszam do oglądania. Brat prasuje, ja sobie tutaj zbieram. Mamy na razie 2, 3, 4, 5 bel. Szósta, 7 chyba nie będzie. Także mamy tutaj 6 bel z hektara po tej naszej pasówce. No, plon taki sobie, no ale nie ma się czego spodziewać tutaj. Nie było tutaj nie wiadomo czego. Więc też no nie wiadomo jakiego tam plonu nie będzie, tak? No ale jakby tak było z każdego kawałka, to mamy 9 hektarów razy 6 bel z każdego. Już nam się robi liczba 54 bele. No to jeżeli chodzi o wagę beli, no to jest bardzo ciężka, bo tak jak Big Baga 800 kg podnoszę, no to też czuję, to tutaj tak samo naprawdę dość mocno. Nie wiem, czy ona ma 800 kg, ale to się zważy w pasowozie i będzie wiadomo. Natomiast no buja przodkiem nieźle. Zakończyliśmy właśnie zbieranie poplonu z tego pierwszego kawałka. Tutaj mamy równy hektar. I jeżeli chodzi o plon, no to nie jest jakiś zadowalający, bo jest tylko 6 balotów. My tu mamy na 130 ustawione te baloty, ale widzicie, że mieszczą się tutaj w D47, więc te baloty mogą mieć no tam około 120 cm po zgniocie. Belki ze słomy mają 130, natomiast te to mogą być trochę mniejsze, bo są pewnie bardziej zbite. Materiał jest bardzo mokry.
6 balotów, tutaj był owies, żyto i groch. Grochu naprawdę fajnie było na tej działce, było tego widać. Jeżeli chodzi o poplon, no to tutaj był fajny na tej działce, no mimo wszystko tylko 6 bel, także na reszcie działek jest on gorszy. Jak widzicie, tutaj mamy ten poplon na kiszonkę. Zaczynamy kosić jakby drugą partię tego poplonu. Pierwszą działkę skosiliśmy hektarową i zrobiliśmy ją w bele, już tam jest zasiane pszenżyto Belcanto. Natomiast tutaj resztę, czyli 7,5 hektara, moi drodzy, to kosimy teraz i będzie to zbierane przyczepą. Wszystko będzie szło w pryzmę. Tutaj jest, można powiedzieć, że ta najlepsza działka, chociaż nie był tutaj najlepszy poplon, a jest to najlepsza działka. Była ta właśnie, na której robiliśmy belę, no to ona była, można powiedzieć, że największy ten poplon wyrósł. Tutaj było 100 kg grochu, 100 kg owsa i 50 kg żyta ozimego. Mam nadzieję, że to żyto po prostu tutaj odbije. Tak jak u znajomego w tamtym roku widziałem, jak skosiliśmy, sam owies był, jęczmień, groch, no to ściernisko na zimę, nie wiem czy on to orał czy nie, ale jak ja to wykosiłem u niego, to pamiętam, że to było takie gołe. Ja mam nadzieję, że to żyto odbije i delikatnie tą erozję nam, tej erozji nam zapobiegnie, tak? Grochu widać sporo, także no coś tam może w ziemi zostało. Ten poplon nie był taki na darmo. Ogólnie jak brat gruberował, no to widać, że po prostu wyciągnął ten poplon wilgoci, no bo po prostu było sucho jak gruberował. Jesteśmy tutaj na piątej klasie. Jak widzicie, szału tutaj nie ma, ten poplon tyle co tam wyrósł. Groszek gdzieś tam się przewija, ten groszek już zakwitł, także to ostatnia pora. Dzisiaj w nocy mieliśmy przymrozek, więc no, pora to kosić, tak? Owies już się wykłosił, więc można i było to wcześniej. No nie ma za specjalnego tutaj tego poplonu, szału tu nie ma. Owies już żółty. Trochę tego groszku, ten groszek się najlepiej trzyma. Natomiast tak to szału to nie robi. Mam nadzieję, że coś po tym poplonie jednak zostanie. Coś zbierzemy i to finalnie to wyjdzie na plus. Na pewno wody trochę zabraliśmy, ale tutaj do wiosny to myślę, że jeszcze zmagazynujemy tej wody. To żyto, owies oczywiście zagłuszył to żyto, ale ono jest takie mocno zielone, także myślę, że ono jeszcze coś tam odbije do tej zimy, tak? Teraz mamy jakieś tam temperatury troszeczkę większe, więc mam nadzieję, że no jakoś to żyto się zbierze i jeszcze nam trochę zagai tą, że tak powiem, tą ruń.
No masy tu nie ma jakoś za dużo. Jest to poprzełamywane przez ten kondycjoner. Kosimy na jakieś tam 8-9 cm, tak na całą prawie całe palce, także nie ma też sensu to jakoś tam bardzo nisko kosić tego, bo zanieczyszczenie to nie jest jak łąka, że fajnie rozkrzewione, tylko po prostu jak będziemy to zgrabiać, to potem cały ten piach będzie w kiszonce. A druga sprawa, że mam jednak jakąś tam nadzieję, że to żyto coś tam jeszcze odbije. Mały John Deere sobie spokojnie radzi, 82 konie, kosiarka 2,40. No. Koło 15 na godzinę jeździ. I co, ogólnie to wam powiem, że w tamtym roku jak kosiłem u znajomego, był lepszy ten poplon zdecydowanie. W tym roku to nie pykło. Wtedy mimo wszystko, że teraz niby te warunki były dobre, a niestety to się nie udało. Może gdyby tutaj posypać troszkę tego azotu, no to byłoby lepiej. A jak widzicie, no nie ma za bardzo co zbierać. Tak jak tam robiliśmy 6 bel z hektara. Coś tam zawsze będzie, tak? Z 10 hektarów 60 bel. Tak jak przy dużych bykach 60 bel, no to bela idzie na dzień. Czy tam na 2 dni, na 2 dni idzie bela, no to 60 bel, 120 dni, 4 miesiące na siano kiszące odciągniemy, tak jak u nas przy tej obsadzie co jest. No ta bela zawsze szła te 600 kilo siano kiszonki na 2 dni, jak się paszowóz urabiało tam około 2 ton. Także myślę, że no zawsze coś tam się odciągnie, tak?
Zgrabiłem właśnie tutaj pierwszy kawałeczek, pierwszy hektar tego poplonu. Tutaj trzeba zauważyć, że naprawdę fajnie brat to wykosił. Jest to na około 8-9 cm i zgrabiarkę sobie tak ustawiłem, że nie ma problemu w ogóle z, można powiedzieć, że nie kurzy się. Dość gęsto to było zasiane, więc tutaj ta darń nie jest aż taka rzadka, jak to było po prostu przy życie. I powiem wam, że naprawdę fajnie to wygląda. Końcówki jeszcze się zielenią, więc to jest żytko. Ja to mam nadzieję, że to żyto odbije, tak jak oglądaliście wcześniejsze moje odcinki odnośnie tego poplonu, no to wiecie, że to żyto było zasiane po to, żeby ono tutaj jeszcze na zimę odbiło. I coś jeszcze, żeby z tego żyta delikatnie jakieś, mam nadzieję, że jakiś odrost będzie tego żyta z 5-10 cm góra. Nawet jakby był 5, to by był sukces. I to żyto ma chronić po prostu przed erozją wodną i wietrzną przez całą zimę. Tego po prostu do wiosny, do kukurydzy tego nie będę ruszał. Dopiero po prostu na wiosnę będzie to robione. Natomiast brat to wykosił na 10 cm. Mam nadzieję, że to troszeczkę szybciej odbije, jeżeli w ogóle to żyto odbije. Tutaj był owies, żyto i groch. No i na rządkach czy tego leży, no nie jest tego jakoś tam za dużo, ale źle to nie wygląda. Groszek, jak widzieliście, tutaj już zakwitł. To wszystko podwiędło. Kosiliśmy to w poniedziałek, dzisiaj mamy czwartek, to zgrabiam. I jutro od południa zaczynamy zbiór, także materiał. Następny kawałeczek. Tutaj jak widzicie tego towarku, no za dużo nie ma. Tak jak ja to mówię, bez nawozu to wiecie, grzyby rosną. Tutaj pod ten poplon było dane 20-25 ton obornika.
Na timelapsie przed chwileczką odkryliśmy tą pryzmę, będziemy tutaj dokładać poplon. Były tutaj dwa pokosy. Pszenżyto, pierwszy pokos, drugi pokos. No i jak widzicie, pryzma, nie ma się do czego przyczepić. Ten drugi pokos był suchszy i tak nie widać, żeby on był jakiś tam bardzo przesuszony. Bardzo dobrze to wygląda. Czy się psuje? Sami zobaczcie, sami ocencie, czy się psuje. Ja tu nie widzę nic, żeby się psuło, żadnych białych placków. Wiem, że tutaj z tyłu, jak odkrywaliśmy, już wam pokazuję. O, tu takie czarniejsze. O, i tutaj mamy taką otoczkę. Widać, że to jest po prostu będzie do wywalenia. Natomiast tutaj nic nie widać, żeby to się miało psuć, mimo że drugi pokos był suchszy. O, tutaj mamy na boku takie białe plamki, ale nie sądzę, żeby to jakoś tam wpływało. Także no, kiszonka dokładana, jeżeli ktoś by chciał dołożyć drugi, trzeci pokos, my odkrywamy tą pryzmę już drugi raz i dokładamy trzeci pokos, tak? Trzeci raz będzie po prostu tutaj coś dorzucone. Pryzma z 17 przyczep tych Strautmanek, które zaraz zobaczycie. Pierwszy pokos był 14 i z drugiego pokosu były tylko 3, jeżeli się nie mylę. No i ta pryzma jest 12, ale ona jest trochę węższa. Specjalnie była folia 12 kupiona, żeby tutaj można było dołożyć. No i bez kosztów odkrywamy tylko swoją pracę, tutaj dokładamy. Odkryliśmy jedną stronę. Tutaj jak widzicie. Całość była oczywiście przykryta oponami, trochę opon poszło na gorzowską, trochę opon, znaczy opon, dużo, większość opon poszło tutaj na kukurydzę. I całość była przykryta podkładówką, folią zwykłą 120 mikronów, tą biało-czarną. Na to poszły siatki i na siatki poszły opony. Także ja idę po ciągnik, bo Michał już pojechał z pierwszą przyczepą, także za chwileczkę będziemy mieć pierwszą przyczepę. Cały ten poplon tutaj kładziemy, ubijamy, zamykamy i następny rok będziemy skarmiać.
Ostatnia działeczka zbierana, tutaj 70 arów jest. I co? Plon mierny, bo jakieś 6 przyczep wyjdzie z 7,5 hektara, także szału nie ma. Ogólnie tutaj Michał z tego co mówił, to na przyczepę wchodzi około 8 do 9 bel. Tutaj mamy taki materiał, no wiadomo, trochę wilgotniejszy, więc te bele będą cięższe. Dobrze się go ubija. No tak liczmy 9 bel, że będzie z przyczepy, no to 9 razy 6, mamy 54 bele. No i zrobiliśmy 6,5 z tamtego, liczyć 6 z tamtego hektara, co nam został, czyli z 8,5 hektara jakieś tam 60 bel. No to taki średni ten plon wychodzi, jakieś tam 7 bel z hektara średnia by wyszła, tak? Tam mieliśmy hektarowe pole, wyszło 6,5 beli, jakieś 6-7 bel z hektara, no także no bez nawozu, tylko na samym oborniku. Wiadomo, jakby tu 100 kg saletry dał, może 150, no to myślę, że plon był dużo większy. Natomiast no wiemy już, że warunki były, więc na pewno by to coś pomogło, tak? Na pewno by ta saletra nie była zmarnowana. Natomiast no było tylko na samym oborniku, bez nawozu. Także widzicie, jak to wygląda. No z perspektywy czasu, no to można było w sumie na te, tam mieliśmy 9 hektarów zasiane, pół hektara było stalerzowane, także na te 8,5 hektara jakby tak tonę saletry kupił, no to powiem wam, że myślę, że efekt byłby dużo lepszy, tych bel z hektara by było troszeczkę więcej. Natomiast no jest ta pewna nauczka, że następnym razem jak będziemy robić taki poplon, no to bez nawożenia raczej no nie opłaca się chyba, tak? Mi się wydaje, że opłacać się tam opłaca, ale na niskim poziomie, tak? Bardziej chyba by się opłacało dać tej saletry, jednak uzyskać większy plon, no bo jednak to jest ten areał, tak? 6 bel z hektara, no to nie jest jakiś tam szałowy plon, a jednak tych przejazdów musieliśmy zrobić, to zgrabić, wykosić, więc jednak lepiej coś dołożyć tego nawozu, zebrać większy plon, no bo i tak jeździmy, i tak te przejazdy robimy, paliwo palimy to samo jedno, więc chyba tak na mój rozum myślę, że po prostu warto byłoby jednak dać tego nawozu i uzyskać większy plon, bo my w tym roku mieliśmy warunki, więc mogliśmy ten nawóz zaaplikować i na pewno byłoby to lepiej. Na samym oborniku, no jest jak jest. Zawsze tej bazy paszowej coś tam podratujemy, 6 przyczep, ta pryzma się zrobi większa. Jedyny plus to taki, że kosztów nie ponieśliśmy związanych właśnie z przykryciem tego, tak? Czyli jakbyśmy robili w bele, no to jednak tą folię musieliśmy byśmy kupić. Natomiast tutaj pryzmę odkryliśmy, Dołożyliśmy materiał, zapłacimy tylko za usługę, no i paliwo do ciągników. Deutz-Fahr 170 koni i ten Strautmann, tak jak już 3 pokosy w tym roku nam tutaj Michał zbierał. Pierwszy, drugi i ten poplon. Trzeci pokos robiliśmy w Bele, bo nie było tam dużo materiału. Chyba z 2,5 hektara to mieliśmy, żeby nie skłamać, 15 albo 16 bel, także też nie nawoziliśmy na trzeci pokos i też nie było szału. Także sami widzicie, jak to jest. Pryzemka się powiększy o jakieś 6 przyczep, także już będziemy mieć w tej naszej pryzmie 12 na 50 chyba 2. No to tam będziemy mieć 23 przyczepy takie. No to już jakiś tam fajny materiał jest, także na jakiś następny rok jesteśmy zabezpieczeni, jeżeli chodzi o siano kiszonkę. Tutaj sami widzicie po tych pokosach, że one nie są za rewelacyjne. Materiał jest fajnie przewiędnięty, ale jest jeszcze wilgotny. Trafiła nam się super pogoda. Jak widzicie, jeszcze jest zielono. Także mam nadzieję, że to odbije jeszcze. Ostatnia, szósta przyczepa. Pryzemka trochę urosła. No i co, za chwilę dokończamy to, ubijać, przykrywamy. Jedyny plus tego wszystkiego, no to właśnie, że bez większych kosztów, bo tutaj 2 godziny Michałowi się zeszło z tymi 7,5 hektarami. No i chłopakom tutaj wiadomo, trzeba wlać paliwa. Także no, takie koszty, folię mamy, podkładówka jest, przysypiemy tylko, potem oponami się przykryje, no i koniec.